Witajcie na moim tysięcznym filmie. Tak jak już parę odcinków temu wspominałem, postaram się teraz robić ich mniej, ale jakieś ciekawsze. Więc dzisiejsze loty, które się zapowiadają przepiękne w chmurach, odpuszczę, ale dzisiaj w nocy wyruszam na piękną podróż. To będzie pierwszy wyjazd w tym roku, także dla Was to będzie sekunda. Mi zajmie około 6 godzin jazdy, także zaczynam się teleportować, a Wy zostańcie na odcinku.
Witajcie! Dzisiaj pokażę wam trochę mojego świata. Udowodnię, że warto iść z pasją przez życie i spełniać swoje marzenia. Na spacer po niebie zaprasza latający pająk. Gotowi? No to startujemy.
A tutaj ten łobuz.
Cześć.
Za sprawą tego łobuza Matiego, pilota od 2 lat?
2022 roku.
Tak. Lata widziałem na Trajetce, na Apko. Jak wszystko dobrze pójdzie, to my jeszcze dzisiaj też się tu oderwiemy.
Polecimy.
No. Patrzcie to, Bociek z powiatu gryfińskiego, gadżety z Chojny i z pasją przez życie doleciało do Moszczenicy. Powiat Piotrowski, Piotrkowski, dzień dobry. Województwo łódzkie. Ale będzie dzisiaj dzieci do wyedukowania z latania. <laughs> To jest nasz zakątek najbardziej na zachód w Polsce. Dalej już tylko Niemcy.
To ja mam do Was pytanie kolejne. Z jakiego miasta jest nasz gość? Zapraszam cię. Chojna. Bardzo dobrze. Zapraszam cię do naszego stolika z nagrodami, upominkami. Można rzec.
Jak już zdążyliście zobaczyć, latać na paralotni można cały rok.
I jak myślicie, kto wygrał? Co to za flaga tutaj się rozwija? Polska! Bartosz Nowicki! Mistrz świata slalomowy 2024. Czy chcecie dragonów u siebie? Chłopaki, no nie macie wyjścia, musicie się zjawić.
A już dostałeś nagrodę.
Pytaj o następne pytanko. No i tutaj sobie wybierz co chcesz.
Drugie pytanie. Które miejsce? A teraz trzecie pytanie.
O, może do końca? Uda się. Zobacz, jakie to duże.
Jak zwykle spadochron zapasowy robi największą robotę. Dobra, siadamy, siadamy. Siemanko, siadamy. I przechodzimy teraz do napędów, do silników. Zaraz omówimy, jak one są zbudowane. A teraz robimy slalom.
Drugie miejsce Wojtek Kaźmierczak, piąta A. 6,77.
Proszę bardzo. I zobaczcie, przyjechałem do Matiego, przywiozłem słońce. Najgorsze jest to, że trochę słabo się czuję, ale zaraz może się przekimamy i co, Mati, coś trzeba zalatać chyba, nie?
Idziemy latać.
Pa, jakie ma fajne pieski, chodź tu. Jak to Stefan?
Stefan.
Stefan!
Stefan.
Stefan, chodź.
Będziesz w telewizji, chodź.
Chodź. <laughs> Stefan.
I Tośka.
I Tośka. <laughs> Mega psiaki. No przecież nie mogliśmy odpuścić. Co prawda nie czuję się zbyt dobrze. Zjedliśmy obiadek w szkole, był przepyszny. No i przyjechaliśmy polatać.
Jest.
Tak, i teraz musimy polatać. No nie możemy, nie. Mati próbuje Snake'usia. Wieje czy nie wieje? <laughs> Idealnie do startu. <laughs> Nieładnie. Idealnie do startu będzie. Tutaj niestety z tego lasu lekkie turbulencje, ale Mati ogarnął. Pasek mu się ślizga. Mati, pasek ci się ślizga, także pasek musisz naciągnąć przy okazji. Po starcie od razu obraliśmy kierunek nad Moszczenicę. Punktem zwrotnym była szkoła, w której jeszcze chwilę temu prowadziliśmy zajęcia. A teraz szkołę i miasto oglądamy z odpowiedniej dla nas perspektywy. Trasa zajęła nam pół godziny, a że nie było za ciepło, to wystarczyło.
No więc plan w pełni zrealizowany.
W pełni zrealizowany, super.
Mati pokazał swoje tereny ekstra.
Super, cieszę się.
Tam był Bełchatów.
Tam jest Bełchatów, ten kominek dobrze.
I masz fajne zdjęcia na tle tych dymów.
No.
I masz też fajne fotki no, nad Moszczenicą, bo tam starałem się porobić.
Dzięki.
No dobra, a teraz przede mną 5 godzin jazdy i domek.
Ja tyle co nagrałem, to nagrałem.
Na razie, do następnego odcinka.
Na razie.